Wychodząc z domu, małolat wiedział, że jego dzieciństwo to dawno zamknięty przedział. Szedł przed siebie, zwiedzając bloki, wciągnął się jak w nauk tej pierdolonej koki. Takie jest życie, te pieprzone realia. Chcesz czy nie, pies zawsze winienia zgarnia. Wszystko tak szare jak stare fotografie. Taka rzeczywistość, jesteś kumaty, to złapiesz. Mówię co widzę, mówię co przeżyłem. Bywały gorsze, też bywały lepsze chwile, lecz pomimo niepowodzeń i tak dawał radę. Z tematem jadę, bo ciąży mi na sercu. Gdyby nie muzyka, nie czułbym w ogóle sensu mówić ludziom. No bo kto by tego słuchał? Skończ pierdolisz, że w ogóle nie znam życia. Wychowany w inny sposób, nie mam nic do ukrycia. Boli mnie serce, gdy patrzę na to wszystko. Tak już jest, to przecież polska rzeczywistość. Tego nie zmienisz nawet jakbyś mocno chciał. Przesłuchaj to, przyznając mi, że rację mam. Rodzina biedna, ojciec musi kraść na szamę. Niepowodzenie jest karane kryminałem. Dziecko płacze, gdy tatę z domu zabiera. Pierdolony pies, wychowanek Lucyfera. Lucyfera, Lucyfera. Co będzie teraz? Co będzie, nie wiem, mam pytanie do ciebie. Boże, odpowiedz mi na nie, los traktuje wszystkich ludzi bez taryfy ulgowej. Dnia na dzień wyrządza coraz to większą krzywdę. Karane są też dzieci, choć niczemu niewinne. To rzeczywistość polski obraz, wszystko pchasz pod górkę. Zamknąć ich pod kłódkę i podłożyć im trutkę. Takie jest życie, los nie zna tu litości. Rzuca kłody pod nogi w państwie niesprawiedliwości. Zrozum, że trzeba walczyć ciężko o swoje. Opowiadam jak tu jest i na czym kurwa stoję. Boli mnie serce, gdy patrzę na to wszystko. Tak już jest, to przecież polska rzeczywistość. Tego nie zmienisz nawet jakbyś mocno chciał. Przesłuchaj to, przyznając mi, że rację mam. Boli mnie serce, gdy patrzę na to wszystko. Tak już jest, to przecież polska rzeczywistość. Tego nie zmienisz nawet jakbyś mocno chciał. Przesłuchaj to, przyznając mi, że rację mam.